Siemanko, widzowie. Dzisiaj gramy drugą część i prawdopodobnie ostatnią, bo będzie po... To jest to druga część Mistrzostw Świata. Polska przegrała mundial, więc my go wygramy. Widzowie, widzimy się przy okazji po jednym dniu od przerwy. Bo wiecie, musiałem zrobić przerwę. <clears throat> Więc gramy. Polska, Denmark. Polska ma takich graczy, a Denmark ma no bardzo słabych. Nie wiem, w ogóle się dostali do 1/8 finału. O Boże, co to było? Chyba ich rozwalimy. Świderski. Ajajajajaj. Obronił. Gol! Lewandowski. Patrzcie, jaka ładna akcja. Od słupka się nawet odbiło. Lewandowski. Spalony. Pewnie spalony. Wiedział. Dla bramkarza. No ale co miałem powiedzieć, coś tak czułem. Coś tak czułem, że będzie... Nie, ale miło by było, gdyby strzelili jeszcze jednego gola. Jak chcecie, możemy jeszcze później robić na trudniejszych poziomach trudności, ale nie Polska, tylko na przykład Portugalią będziemy grać, albo Włochami, Bydgoszczą, Katarem. O. No wiecie, o co mi chodzi. Po prostu chciałbym wykorzystać ten tryb World Cup. W sumie niby World Cup już się skończył, ale w sumie na plus. Ale jeszcze są mistrzostwa. Ciekawe, kto zostanie mistrzem świata. Polska. Spalony. 2-0. Nie no, strzelili gola. Ja. I nie dałem im strzelić. I jutro będzie odcinek z jakiejś nowej gierki. <clears throat> Co? Ale bramkę była. Nie, Boże. Ja! No, ale byłby ładny gol.
Margarito. I będą dzisiaj może na gdzieś o 17, coś takiego, czy tam 14, nie, o 16. Może gdzieś w tych godzinach będzie live, ale może go nie być, więc no sprawdzajcie sobie tak co 30 minut, sprawdzajcie sobie. Tak co 10 minut sobie musicie sprawdzać, znaczy nie musicie, ale sprawdzajcie sobie, czy nie ma właśnie live'a. Znaczy, nie wiem, czy dzisiaj się w ogóle wyrobię, choć dzisiaj pani nam niby nic nie zadała, że w szkole. Ja! Ja! Świderski na piątka. Ja, ale pusta bramka była. Aż kamerkę włączę. Hello there. Że Miria widać. No i Lewandowskim. Spalony. Mógł podać. Hey, my name is Speed. Oh. Hey, my name is Speed. Jak chcecie, to możemy nagrywać na przykład YouTube reakcję. To było na... Co to było? Słabe to było. 5-1. No coś tak czułem. 75. minuta. 5 minut filmu, a 75. minuta jakby w grze meczu. Patrzę, patrzę w kamerę i strzelę gola. Issa, Essa, Essa, Floressa. W ogóle już zmęczony jestem dzisiaj. Jutro będzie film z gry. Nie powiem wam, ale mogę wam podpowiedzieć. Creepy gra. Straszna. Dobra, powiem wam. Jest to horror. Nie wiem jaki. Babcia Granny nie. No i doszliśmy. Chcę tylko powiedzieć, że Właśnie. Gramy z Netherlands, a Germany z Brazylią. Francja wygrała z Argentyną, Spain z Portugalią, England z France. Uwaga. Ciekawy meczek to będzie. W ogóle oglądacie ten nowy serial o Sonicu? Mi w szkole pan puścił. A nawet nie chciałem. I tak mi pan zaspoilerował. Van Dijk. Van Dijk i ten jeden taki. Mają przewagę dwóch. Ciutku 90. Grabowski? A nie Lewandowski, dobra. Bez kitu. Bez komentarza. Po prostu bez. Fauluj. Ja chcę karnego. Ja chcę karnego. Nie zabierz mi piłkę, zabierz. Ja chcę karnego. No zabierz! Nie, mi automatycznie się rusza. Bier mi tą piłkę. No ja cię kręcę, oni się boją tej piłki. Widzimy się po meczu. Chciałem powiedzieć, że już jest koniec meczu praktycznie, ale jest żółta kartka. Ja! Widzieliście to? Jest! Polska górą! Essa Floressa, bam, bara, bam. Ja mam utrudnienie dodatkowe. W ogóle mogę odwrócić kamerę. Ale nie chcę odwrócić kamery. Doomslayer. Co? Jest, półfinał. Proszę Państwa, Francja ze Spain. Francja ich rozniesie 9-0. Właśnie to było. 3-2, 4-0.
1-0 z Argentyną? Aha. Ty, Spain wygrała z Portugalią? Ty bez kitu. To półfinał. My z Germanii, czyli z Niemcami, a Niemcy są mega dobrzy. Jak strzelimy jednego gola, to będę się tak cieszył, jakbyśmy wygrali World Cup. A mam jakiś dobry? 90, 91. U, dobrzy są, dobrzy. O ty, i dobrzy są. Odklejka. This like it, on lady. Jak? Jak? Jak on to zrobił? Nie wiem, czy nie będzie 0-0. Jestem Sigmą. Essa podał mi. 17 minuta. Co? Co to było? Co to ci chodzi? Myślałem, że pęknąłem tą kamerkę pod tableta. I tak nagrywam to na tablecie. Chyba mówiłem już w tamtym filmie. Ej, ale jak będzie finał Polska-Francja, to będzie przypał. To ja bardzo bym nie chciał, żeby była Polska-Francja. Powiecie, Francuzi są mega dobrzy. I roznieśli nas. Nikola Zalewski. Podanie do wszystkich brata. Kiwior. Podanie do Lewandowskiego. Lewandowski do Świderskiego. Świderski do Lewandowskiego. Do Zielińskiego. I teraz patrzcie, zmyłka. Sui! Patrzcie, jaka zmyłka. Świderski miał piłkę. Strzelił. Znaczy ten, no i Essa. 2-0. I'm like it. I'm ready.
Widzimy się po meczu. Naura. Proszę Państwa, 6-0. <clears throat> Awansujemy do finału Mistrzostw Świata. Błagam nie z Francją. Jest! 3-2. Proszę Państwa, finalny mecz FIFA World Cup Qatar 2022. Polska versus Francja. Finalny mecz. No patrzcie, ile ich jest. Mbappe. I oni mają z cztery, nie, z pięć graczy, którzy mają... Nie. Aj, Loris! A Loris jest przy okazji mega dobry, chciałem powiedzieć. Ja mam nawet w takiej grze, to się zbiera karty, mam Lorisa. Ty ciekawe, ej, mógłbym tę grę sobie ściągnąć na tableta. Ja bym ściągnął, ja bym ściągnął. To na gambę. Najlepszym piłkarzem dla mnie jestem Megambe albo mam BP. M, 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 Mbappé. M, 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 Gambe, mam BP. Mbappé lub też Wednesday day. Du, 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 du. O, to jest dźwięk Sigmy. Wednesday day. Du, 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 du. Wednesday day. Du, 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 day. Wednesday day. Da di do di do di do do di do di di day. Day day Wednesday day. Proszę Państwa, 2-0. Wygrywamy Mistrzostwa Świata. One Christmas, oh baby my heart.
Ah! Hey, my name is Speed! Oh! Patrzcie. Ja! Jakbym z główki strzelił gola. Merry Christmas. Pierwsza połowa finału świata. I wygrywamy. Nie. Mbappé, Mbappé. Oh, du was. Podaj! Gol, gol! Du, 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 du. Du, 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 du. Nie ma pomysłu. O Jezu. O, moje oko. Co ja zrobiłem? Jest git. Mbappé? No i gol piątkiem. Żygus? Lody House. Mega. Najlepszym piłkarzem jest Mega. Mbappé, Mbappé. Gol, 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 gol. Proszę Państwa, czy Polska wygra Mistrzostwa Świata? Niby teraz już było trudno, bo już tylko dwa gole miałem, albo jednego. Nie no, cztery. A teraz mam nagle pięć, znaczy sześć. 20 minut trwa ten film, prawie godzina. Prawie 30, 40, 50, 60 i godzina! Mbappé.
Która godzina w ogóle? Gol piątkiem! Gol! Gol! Drugi gol piątkiem! Ej, a, bo nie mamy Lewandowskiego. To zamiast Lewandowskiego mamy Piątka, bo Lewandowski zszedł z boiska. Bo miał taki mocny uraz. Koniec meczu. Będę teraz narratorem. <clears throat> Proszę Państwa, chciałem to powiedzieć do całego świata. Chciałem to powiedzieć do całego świata. Mistrzem świata jest Polska! Idę się tacie pochwalić. Nara!